Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Julia siedziała w kącie biura, jak zwykle. Cicha, zamknięta w sobie, unikała rozmów z kimkolwiek, nawet z tymi, którzy codziennie mijali ją w windzie. Była zwykłą pracownicą administracyjną w jednym z największych biur w mieście, a jej rola w firmie ograniczała się do sporządzania dokumentów, odpowiadania na maile i rozwiązywania drobnych problemów, które nie miały żadnego znaczenia w wielkim schemacie. Nikt jej nie dostrzegał. A Julia, paradoksalnie, nie chciała być dostrzegana. Czuła się komfortowo w cieniu. Jednak tamtego dnia coś było inaczej. Zauważyła coś, co nie umknęło jej uwadze. Było to coś subtelnego, ale na tyle wyraźne, że musiała się temu przyjrzeć. Jej wzrok padł na jej szefa, Karola Nowaka, prezesa firmy, który właśnie wszedł do biura. Jego twarz była nieco bardziej blada niż zwykle, a ruchy, choć zawsze eleganckie i pewne dziś, wydawały się nieco spowolnione. Gdy minął jej biurko, Julia zauważyła, jak bezwiednie przytrzymał się o kant biurka, jakby coś go nagle osłabiło. Jego ręka drżała przez chwilę, zanim sięgnął po telefon. Zmarszczył czoło i z wyraźnym trudem odpisał na wiadomość, jakby nie mógł się skupić. Julia zacisnęła wargi, czując niepokój. Pracowała w firmie już kilka lat i choć nie była w pełni świadoma wszystkich szczegółów dotyczących każdego z pracowników, to nie mogła nie zauważyć, że Karol nigdy nie wyglądał na kogoś, kto miałby problemy z koncentracją. Zawsze był energiczny, pełen charyzmy i jasności myśli. Ale tego dnia coś było nie tak. A Julia, mimo swojej nieśmiałości i braku pewności siebie, postanowiła to zauważyć. Gdy kilka godzin później przeszła obok biura prezesa, zauważyła, że drzwi były uchylone, a Karol siedział przy biurku. Wyglądał na zamyślonego, jego ręce były unieruchomione na stole, jakby nie mógł ich ruszyć. Julia stanęła w progu, nie wiedząc, co powinna zrobić. Z jednej strony była tylko ta cicha dziewczyna, a z drugiej coś w niej mówiło, że nie może tego zignorować. Wzięła głęboki oddech, ruszyła w stronę biura i zapukała do drzwi. Karol podniósł wzrok, jego twarz była teraz jeszcze bardziej blada, a oczy miały nieco zmieniony wyraz. Wszystko w porządku, panie Nowak? Zapytała nieśmiało, wstrzymując oddech. Nie spodziewała się odpowiedzi. Karol spojrzał na Julię, jego twarz próbowała przybrać zwykły, pewny wyraz, ale zmęczenie i bladość skóry były nie do zignorowania. Uśmiechnął się lekko, ale to był raczej mechaniczny gest, który nie miał nic wspólnego z jego zwykłą energią. Wszystko w porządku, naprawdę, powiedział, starając się brzmieć pewnie, choć jego głos miał lekką drżączkę. Julia stała w progu, wpatrując się w niego z rosnącym niepokojem.
W jej głowie pojawiły się obrazy, które znała z książek i filmów. Objawy, które widziała u Karola, pasowały do czegoś, czego nie mogła olać. Oczywiście, nie była lekarzem, ale to, co widziała, było zbyt wyraźne, by pozostawić to bez reakcji. Drżenie rąk, problemy z koncentracją, bladość, wszystko to wskazywało na coś, z czym nie dało się po prostu przejść do porządku dziennego. Karol, zaczęła, próbując nie zabrzmieć zbyt stanowczo, ale jej ton zdradzał, że nie była przekonana jego słowami. Naprawdę powinieneś to sprawdzić. To mogą być objawy? Karol przerwał jej, gestykulując rękami, jakby chciał odsunąć myśli o problemach. Naprawdę, Julia, nie przesadzaj. Jestem zmęczony, to wszystko powiedział, chociaż nie wyglądał na przekonanego. Mam dużo na głowie, nie potrzeba paniki. Będzie dobrze. Julia zmrużyła oczy, czując narastający niepokój. Zwykle Karol był pewny siebie, sprawiał wrażenie nie do zatrzymania. Ale teraz było inaczej. Zatrzymał się w pół kroku, niepewnie odwracając wzrok. Przeszło jej przez głowę, że to, co mówił, było po prostu próbą ukrycia czegoś, co go przytłaczało. To może być coś poważnego, Karol, dodała stanowczo, po raz pierwszy podnosząc głos. Jeśli to zbadasz, możemy uniknąć czegoś naprawdę złego. Znam te objawy. Może to być zawał. W słowach Julii było coś, co zatrzymało Karola w miejscu. Choć chciał odpowiedzieć, coś go sparaliżowało. Spojrzał na nią, zaskoczony, jakby dopiero teraz zdał sobie sprawę, jak poważna jest sytuacja. Jego twarz stężała, a ręka, którą wciąż opierał na biurku, zaczęła znowu lekko drżeć. To niemożliwe. Jego głos zadrżał, jakby z trudem łapał oddech. Mam 45 lat. Nie pasuje to do mojego wieku. Julia nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego podeszła nieco bliżej, czując, jak napięcie rośnie. W jej oczach było coś, czego on nie dostrzegał, coś, co mówiło jej, że nie może po prostu odejść i zostawić go. Nie mogła zignorować tych objawów. Karol patrzył na nią przez chwilę, jakby próbował przekonać samego siebie, że wszystko jest w porządku. Ale jego wyraz twarzy mówił coś zupełnie innego. Karol, mogę zadzwonić po pomoc? Zapytała cicho, starając się zachować spokój. Możesz nie być w stanie samodzielnie zareagować, jeśli to się pogorszy. W końcu, po dłuższym milczeniu, Karol spuścił wzrok na biurko, a jego ramiona opadły, jakby w końcu zrezygnował. Wiedział, że Julia nie była typem osoby, która by przesadzała. I widząc jej zdecydowanie, poczuł, że ma do czynienia z czymś, czego nie może ignorować. Wciągnął głęboki oddech. Dobrze, zadzwoń.
Jego głos był cichszy, a cała jego postawa wyrażała niepewność, jakiej nigdy wcześniej nie widziała u niego. Julia szybko sięgnęła po telefon, czując, jak na jej ramionach opada ciężar odpowiedzialności. Zrobiła to, czego nikt inny nie zauważył. I teraz, w tej chwili, tylko ona miała siłę, by podjąć decyzję, która mogła uratować życie jej szefowi. Po chwili w biurze rozległ się dźwięk telefonu, który Julia trzymała w ręku, a na linii pojawił się lekarz. Karol siedział na krześle, wciąż niepewny, z rękami opartymi na stole, jakby walczył z własnym ciałem. Jego twarz była coraz bardziej błędsza, a jego oddech stawał się coraz płytszy. Julia trzymała telefon blisko ucha, czekając na odpowiedź od służb medycznych. Jej serce biło szybko, ale próbowała zachować zimną krew. Proszę o szybki transport. Usłyszała głos lekarza z drugiej strony. Podaję adres. Pamiętaj, żeby nie zwlekać. Julia szybko podała wszystkie niezbędne informacje i położyła telefon. Spojrzała na Karola, który teraz wyglądał jak cień swojego zwykłego, pewnego siebie ja. Karetka już jedzie, powiedziała, nie ukrywając w głosie ulgi. Musisz poczekać. Wszystko będzie dobrze, Karol. On spojrzał na nią, a w jego oczach pojawiła się mieszanka wdzięczności i strachu. Przez chwilę nie wiedział, co powiedzieć, więc po prostu milczał. Julia usiadła na krześle obok niego, trzymając ręce na kolanach, wciąż nie wiedząc, jak się zachować w tej sytuacji. Czuła, jak jej ciało reaguje na stres, ale musiała utrzymać spokój. Nagle Karol wyrwał się z zamyślenia. Dziękuję, Julia, zaczął, a jego głos zabrzmiał znacznie ciszej. Naprawdę, nie wiem, co bym zrobił, gdybyś nie zauważyła tego. Julia spojrzała na niego z lekkim uśmiechem, choć serce nadal biło jej w piersi. Karol nigdy nie okazywał słabości, a teraz mówił jej to, co było w jego sercu. Po prostu wiedziałam, że coś jest nie tak. Jej głos był cichy, ale stanowczy. Nikt nie zauważyłby tego tak jak ja. W tej chwili drzwi biura otworzyły się, a na korytarzu pojawił się zespół ratunkowy. Mężczyzna w mundurze od razu ruszył w stronę Karola, a za nim szła pielęgniarka. Julia wstała, robiąc krok w tył, by nie przeszkadzać w przygotowaniach do transportu. Proszę nie martwić się, panie Nowak, powiedział ratownik. Pomożemy panu. Wszystko będzie w porządku. Karol spojrzał na Julię po raz ostatni, a w jego oczach pojawiła się dziwna, ciepła wdzięczność. Nie wiem, jak ci dziękować, powiedział cicho. Julia uśmiechnęła się delikatnie, a jej serce powoli uspokajało się, choć wciąż nie mogła uwierzyć w to, co się wydarzyło. Karol był w rękach specjalistów, którzy mieli go zabrać do szpitala, gdzie w końcu dowiedzą się, co było przyczyną jego nagłego osłabienia. Wszystko, co mogła zrobić, to czekać na wiadomości. Po chwili zniknęli za drzwiami, a Julia, zostając w pustym biurze, poczuła, jakby coś w niej zmieniło się na zawsze.
Zawsze była tą nieśmiałą, cichą dziewczyną, którą nikt nie zauważał. A teraz, to właśnie ona była tą, która uratowała życie jednemu z najważniejszych ludzi w firmie. Nie wiedziała jeszcze, jak ta chwila wpłynie na jej przyszłość, ale wiedziała jedno: życie potrafi zmienić się w mgnieniu oka, a czasami nawet cicha dziewczyna może uratować dzień lub życie. 2 tygodnie później Karol wrócił do pracy. Wciąż zmieniony przez wydarzenia, które rozegrały się w biurze, jednak z każdym dniem czuł się coraz lepiej. Lekarze stwierdzili, że jego zawał serca był łagodny, ale gdyby nie szybka reakcja Julii, wynik mógłby być zupełnie inny. Otrzymał rehabilitację, a teraz każdego dnia dziękował nie tylko swojej sile woli, ale i Julii, której nie mógł zapomnieć. Julia natomiast stała się bohaterką, ale dla niej to, co zrobiła, nie było niczym wielkim. Po prostu widziała coś, co inni zignorowali. Mimo że przez całe życie unikała uwagi, teraz zaczęła być dostrzegana w zupełnie nowy sposób. Zaczęła wchodzić do biura z wyprostowanymi plecami, wiedząc, że jej cicha postawa miała swoją wagę. Ludzie zaczęli ją szanować, nie tylko za jej inteligencję, ale także za jej siłę charakteru. Karol nigdy jej tego nie zapomniał, a ich relacja, choć nieformalna, z dnia na dzień stawała się silniejsza. Wiedział, że dzięki niej zyskał szansę na drugie życie. Julia, choć nie szukała uznania, zrozumiała, że czasem to właśnie w milczeniu, w chwili, kiedy nikt nie patrzy, dokonuje się najważniejsze wybory. Jej życie nie stało się nagle pełne rozgłosu, ale nauczyła się, że nie trzeba być głośnym, by zmienić coś naprawdę istotnego. I choć nigdy nie była osobą szukającą uznania, wiedziała, że w tej jednej chwili zadecydowała o czymś więcej niż tylko o przyszłości Karola. Życie potrafi zaskakiwać, a często to, co najważniejsze, dzieje się w ciszy.